W poprzednim odcinku. A teraz się wchłonę do lampy. Nie. Macie załogę. A teraz przenosimy się dalej do ninja. I tak jak mówiłem, ruszamy. Dobra, pojechali teraz, ja dziś muszę uciec. Czasem unikaja. Ale tak chyba z godzinę. Nie marudź, siostra. Ej, Kaj, są chyba dwie różne drogi. Musimy się rozdzielić. Dobra, to ja jadę lewo. Dobra, ja jadę w prawo. Ech, nic nie ma. Prawda? Bo chyba ci się coś zdziw- zdawało. A, kto tu jest? Ha, to odwróć się, to zobaczysz. Przecież to ty, Jean, Nadakan. Tak, spełniam każde swoje życzenie. Nigdy nie powiem życzenia, naprawdę? A może się skusisz? Hmm, zobacz, dobra, jednego zawsze nie zaszkodzi. To prawda. Dobra, chcę, żeby, żeby nie sprzedali już więcej moich lalek. Żeby były zapasy moich lalek.